Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba.
Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Eliasz poszedł na pustynię na odległość jednego dnia drogi. Przyszedłszy, usiadł pod jednym z janowców i pragnąc umrzeć, rzekł: Wielki już czas, o Panie, odbierz mi życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. Po czym położył się tam i zasnął. A oto anioł, trącając go, powiedział mu: Wstań i jedz. Eliasz spojrzał, a oto przy jego głowie podpłomyk i dzban z wodą. Podniósł się więc, zjadł i wypił, i znowu się położył. Powtórnie anioł Pana wrócił i trącając go powiedział: Wstań, jedz, bo przed tobą długa droga. Powstawszy zatem, zjadł i wypił. Następnie mocą tego pożywienia szedł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aż do Bożej Góry Horeb. Oto słowo Boże.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panu. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Wysławiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, On mnie wysłucha i uwolni od wszelkiej trwogi. Wszyscy Zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Spójrzcie na Niego, rozpromieńcie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał. I uwolnił od wszelkiego ucisku. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie nawzajem, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jako dzieci umiłowane, i postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i danin na wdzięczną wonność Bogu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Żydzi szemrali przeciw Jezusowi, dlatego że powiedział: Jam jest chleb, który z nieba zstąpił. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus im odpowiedział: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Już drugą sierpniową niedzielę z rzędu przysłuchujemy się mowie eucharystycznej Jezusa, zapisanej przez Jana w szóstym rozdziale jego Ewangelii. Mowie eucharystycznej, w której Jezus przedstawia się jako chleb z nieba, pokarm gwarantujący, oferujący prawdziwe, wieczne życie. Ten szósty rozdział Ewangelii Świętego Jana rozpoczyna się od opisu cudu rozmnożenia chleba. O nim była mowa, o tym cudzie rozmnożenia chleba przed dwoma niedzielami, w siedemnastą niedzielę zwykłą, czyli dwie niedziele wstecz. W reakcji na ten cud przypomnijmy sobie to zaspokojenie głodu całego tłumu. Tłum zachwycony, zauroczony mocą Jezusa, cudotwórcy, rozpoznając w nim prawdziwego proroka, chce go porwać i entuzjastycznie obwołać królem.
Zrealizować przy pomocy tego nowego przywódcy swój polityczny projekt wyzwolenia ojczyzny z rąk okupanta i zaprowadzenia nowych porządków w lepszym świecie. Cóż to, cóż to byłby za wymarzony król, władca, gwarant bezpieczeństwa, pomyślności, zdrowia, sytości, powszechnego dobrobytu, skoro potrafi czynić takie cuda, rozmnożyć chleb. Kapitalny kandydat na króla, można powiedzieć, jedynka na liście wyborczej. Ale to zupełnie nie po myśli Jezusa. Nie taki jest cel Jego mesjańskiej misji, Aby, abyśmy wszyscy byli tu na ziemi syci. Nie. Więc czytamy w Ewangelii, usuwa się na górę, a potem krocząc po wodzie dołącza do uczniów, którzy przeprawili się w międzyczasie w stronę Kafarnaum na drugi brzeg, zostawiając tłum. Ale ludzie nie dali za wygraną i pośpieszyli za nimi, czytamy w Ewangelii Świętego Jana, spodziewając się kolejnych sensacyjnych, spektakularnych znaków uzdrowień, cudów, takich ewidentnych korzyści z pójścia za tym niezwykłym prorokiem, świetnym, idealnym kandydatem na przywódcę. I wtedy właśnie Jezus już bez ogródek, dystansując się do tego jakby politycznego projektu tłumu związanego z Jego osobą, odkrywa, można powiedzieć, prawdziwe karty, tajemnice swojej osoby i swojej misji, wygłaszając pełną niezwykłych, zuchwałych roszczeń, zagadkowych, niepojętych stwierdzeń mowę eucharystyczną o prawdziwym, życiodajnym chlebie, który da wam Ojciec, a którym będzie moje ciało za życie świata. Ewangelia dzisiejsza kończyła się właśnie takim kulminacyjnym momentem tej eucharystycznej mowy Jezusa. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest, jest moje ciało wydane za życie świata. To się potem wydarzy w wieczerniku na krzyżu. I to jest moment, dowiadujemy się od Jana w jego Ewangelii, newralgiczny, jakiś przełomowy moment, który spowoduje pierwszy, można powiedzieć, wielki krach, wyłom w grupie dotychczasowych zwolenników Jezusa, wielbicieli Jezusa. Również tych, którzy gotowi byli dotąd nosić Go na rękach, podziwiając Jego kazania, podziwiając Jego cuda, Jego dobroć.
Teraz go nie rozumieją. Jakby czar pryska. Nie są w stanie zrozumieć, uwierzyć, przyjąć na wiarę, ufając Jezusowi to, czego nie rozumieją, co ich przerasta, co nie mieści im się w głowie. Jak On może nam dać swoje ciało do spożycia? Przecież to, to jest zwyczajny człowiek, syn cieśli. To, co mówi, nie przystaje też do ich wyobrażeń, o dotychczasowych wyobrażeń o Jezusie, o Mesjaszu, Wybawicielu. Nie daje się w żaden sposób jakby zawłaszczyć i podporządkować ich interesom, politycznym projektom lepszego świata, ich nadziei na lepsze jutro. Trudna jest ta mowa. Któż jej może słuchać? Nie chcą go już słuchać. A Jezus nie cofa się ani o krok w swych niezrozumiałych i zuchwałych roszczeniach. Jeszcze jakby dolewa oliwy do ognia. To was gorszy? Mówi. A gdy ujrzycie Syna Człowieczego, jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem, duch daje życie, ciało na nic się nie przyda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. I wtedy miarka się przebrała. Odtąd, stwierdza, konstatuje Jan Ewangelista, wielu jego uczniów, by zgorszonych tymi niezrozumiałymi słowami Jezusa, wycofało się i już za nim nie chodziło. Wycofało się i już za nim nie chodziło. Myślę, że, że warto zwrócić uwagę na ten, na ten moment, by sumiennie mu się przyglądnąć również w swoim sumieniu. Tak, w swoim sumieniu. Ponieważ dramaturgia, która tutaj dochodzi do głosu w tym momencie, dochodzi też do głosu w życiu każdego ucznia, chrześci- ucznia Chrystusa, każdego chrześcijanina, również w moim życiu. W batalii o, o prawdziwą wiarę i zaufanie Jezusowi, zawierzenie Mu swojego życia, dochodzi się również do takiego dramatycznego momentu, do takiej pokusy, momentu pokusy, w którym nasze całe zauroczenie Jezusem, Jego dobrocią, pięknem Jego życia, Jego pięknem Jego moralnej nauki, pięknem życia również Jego świadków, pięknem liturgii, tradycji, nagle może się zawalić. Jakby zostać zakwestionowane przez to, że przecież musia, muszę się zgodzić na coś, czego nie rozumiem, co wymyka się władzy mojego rozumu, co nie mieści mi się w głowie, co zdaje się uwłaczać zdrowemu rozsądkowi, co zakrawa na naiwność, co naraża mnie na śmieszność w oczach tego świata, mądrych tego świata. A tym samym, skoro nie rozumiem, muszę też o zgrozo, godząc się na coś, czego nie rozumiem, zrezygnować z możliwości podporządkowania Jezusa strategii swojego rozumu, swoim rozumnym korzyściom, celom. Tak, muszę się jakby rozbroić ze swoich wyobrażeń o tym, co mi da Jezus. Zaufać czemuś, czego tak do końca nie rozumiem. Bo jak to zrozumieć, że kawałek chleba na patenie realnie uobecnia ciało Syna Bożego, a kropla wina w kielichu Jego krew przelaną na krzyżu? Jak to zrozumieć? Że polanie wodą główki dziecka we chrzcie zmienia jakby naturę tego człowieka maleńkiego, czy jego przeznaczenie na zawsze. Albo że wystarczy usłyszeć z ust księdza w konfesjonale i ja odpuszczam Tobie grzechy, żeby upewnić się, że Bóg mi naprawdę przebaczył. Bo komu grzechy odpuścicie, będą im odpuszczone. I tak dalej, i tak dalej. Jak to możliwe? Jak to zrozumieć? Słyszymy często od kolegów, koleżanek bzdury, ściema, historyjki dla chorych umysłów. Również Maryi nie ominęła dramaturgia takiego właśnie decydującego o wierze albo niewierze momentu, w którym musiała skapitulować ze swoją chęcią zrozumienia po ludzku, przeniknięcia siłą swojego rozumu Bożej tajemnicy wcielenia i swojego boskiego macierzyństwa. Oto poczniesz i porodzisz syna, który będzie synem Najwyższego. Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Jak to się stanie? Musiało jej wystarczyć wyjaśnienie, które w zasadzie jest odmową wyjaśnienia. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego.
Tak, siostry i bracia, wiara oznacza jakiś inny rodzaj rozumnego poznania, gdzie nasz rozum musi skapitulować. Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli mu to nie zostało dane przez Ojca. Wiara jest darem, jest łaską. Owszem, również decyzją człowieka, ale, ale podejmowaną w tym klimacie przyjmowania daru łaski wiary. Łaską, która umożliwia uznanie za prawdę, bezwzględnie prawdę, również czegoś, czego nie rozumiem do końca i nigdy nie zrozumiem. Ale czegoś, ale ufam, że ten, który mi to mówi, wie, co mówi i nie kłamie. Wierzę mu, bom się już co do niego przekonał. Wystarczy mi, że on wie. Wiara w ten sposób poszerza horyzonty naszego poznania prawdy, bo ufam komuś, kto wie, kto wie więcej. I wiem, że warto mu ufać. Czy i wy chcecie odejść? Pyta Jezus swoich najbliższych uczniów, potem jak tłumy sobie poszły i zostali sami w małej grupce. Czy i wy chcecie odejść? Przecież też nie rozumieli. Też nie mogli wiedzieć, co to miało znaczyć, że da im swoje ciało za pokarm. Też byli, myślę, zdezorientowani tymi, tymi szalonymi słowami Jezusa. Co mu przyszło do głowy? Też nic nie rozumieją. A jednak wygrywa w ich sercach łaska wiary. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Ty wiesz, co mówisz. Ty masz słowa życia. Poznaliśmy się na Tobie i wiemy, że mówisz prawdę. To nic, że nie rozumieją wszystkiego. Nie chcą pochopnie, nierozważnie i bezmyślnie zaprzeczyć temu, co już przekonało ich do Jezusa, jakby uwiarygodniło Go w ich oczach, czym zachwycił, czym, czym porwał ich serca. Te wszystkie Jego trafne, celne słowa, mądrość spojrzenia przeszywające sumienia, niespożyta dobroć, cuda, te Jego nieskończone rozmowy z Ojcem, którym, którym się przysłuchiwali. Jednym słowem doświadczenie przyjaźni, przyjaźni, jakiej dotąd nie zaznali.
Jakżeż mieliby teraz temu wszystkiemu zaprzeczyć? Tylko dlatego, że przerasta ich głębia Jego słów, tajemnica Jego osoby. Tak, ich rozum, rozum uczniów, choć nie rozumie, jednak w istocie wie, że lepiej, że rozsądniej, że mądrzej będzie zostać przy nim i dać wiarę temu, co mówi. Panie, do kogóż pójdziemy? Jeśli stracimy zaufanie do, do Ciebie, zdają się y, mówić w tych słowach apostołowie, to stracimy coś absolutnie bezcennego. To nie pozostanie nam nic. Pozostanie jakaś pustka zawodu. Siostry i bracia, myślę, że ta scena dialogu Jezusa z uczniami, potem jak sobie inni poszli, bo zgorszyli się Jego słowami, z których niewiele zrozumieli. Ta scena pięknie ilustruje dramaturgię łaski wiary, tej decyzji na łaskę wiary. Albo zrozumienie siłą własnego rozumu ma być dla mnie ostatecznym kryterium prawdy, albo zaufanie komuś. Zaufanie komuś, kto zasługuje na wiarę. Albo, albo. Albo wszystko zależy od tego, co potrafi zrozumieć mój rozum, albo pozostaje mi, aby poznać prawdę, zaufanie komuś, na kim się poznałem. Jaka postawa wydaje Ci się bardziej rozumna? Jaka z tych dwóch postaw wydaje Ci się bardziej rozumna? Tak, Ty też, siostro i bracie, za chwilę usłyszysz. Bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje. Nie zobaczysz żadnego ciała, tylko kawałek białego, pszennego chleba. Cóż możesz zrozumieć z tego, co się wydarza w przeistoczeniu? Możesz uwierzyć. Czy wierzysz, że sam Bóg wychodzi ci na spotkanie z całą swoją boską miłością, jaką objawił na krzyżu, z całą boską mocą, jaką pokonał śmierć, powstając z martwych? Czy wierzysz w to? Amen.